Nie dasz rady, Yuri.
Ha caído.
Oj, Yuri, byłeś ze mną od początku. Za, za długo. Za długo siedziałeś przy garach.
I have an enemy in sight.
Well, aren't you special? <laughs> Pójdźmy mekiem tutaj i zobaczymy, co pójdzie. Ile ich mamy? Dwóch. Nie jest źle. dziewięćdziesiąt trzy procent albo sześćdziesiąt cztery procent. Zobaczymy za chwilę. No w takim razie niech rimshot pójdzie nam... Teraz pamiętam, że ktoś skoczył tutaj na górę, więc muszę uważać. Wiem. O, zaraz, zaraz, zaraz. Bo się zaczyna wszystko mylić. Pójdziemy tutaj. Ty strzelisz tego. Okej.
Chyba zacznę ich podliczać.
Tutaj podejdziesz i przeładujesz.
Back online.
Now. Ty możesz najdalej podejść tutaj. A nie, bo jeszcze zapomniałem. Okej. A teraz podejdziemy na bliższe takie odległości i zrobimy Overwatch. Bo tu jest gość na górze, którym wiemy.
On task.
Jeżeli się pojawi, to lepiej być przygotowanym.
It's about to heat up over there, Strike One.
Będzie dobrze.
X-rays are making their way to your position.
Będzie dobrze. Sectoid. Please. Właśnie.
Damn it.
Fuck yeah. I teraz Rimshot może nam podejść aż tutaj.
Już tam idę.
To niech podejdzie.
The power conduit is disabled, but you've got three more to go.
Disarm. O, mogę iść górą. Co ty na to? Jeśli idziemy górą? Idziemy górą.
Hauling ass.
Wtedy oni pójdą dołem. Du, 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 du. Podejdziesz tutaj. Oh god, seriously? Okay.
Manos a la obra.
I am going.
Um, reload.
Let's begin.
Reload. Tu ciebie konieczny reload jest. I też, no, ciebie na pewno reload.
You guessed it, boys and girls. You've got hostiles.
Inbound. Stay frosty.
Zobaczymy, zobaczymy. Chrysalid. Eh, Finman. Nie jest źle. Sektoid, spoko. Teoretycznie zaraz tam mogę wejść i dwoma rakietami. O, Muton, hello! <laughs> So, we could do this. Teraz pójdziemy i Shim do tego miejsca.
Krzyżyk na drogę.
Spróbujmy to.
Already there.
We can't get a read on that thing.
Oj, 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 nie, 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 nie.
Its movements are so inconsistent.
Uff, uff. O, jak dobrze. O Jezusie.
I've got a visual.
Why? Why? Why in the living fuck? Oh shit, okay. Not good. Like, seriously, not good.
J'y vais tout de suite. Ennemi en vue.
Cyber this takes a reaction shot. cztery, o jeden. Uff, missed.
Je suis sous le ennemi. Léger dégâts extérieur détecté.
Uff. Nie jest jeszcze źle. Zawsze możemy zrobić run and gun. Co też zaraz chyba zrobimy. A może by Mutona złapał? O, to byłoby fajnie. czterdzieści dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć. Jak daleko mogę tą zajść? Niedaleko. Zatem pójdziesz tu i strzelisz w jedyną rzecz, którą jesteś w stanie.
Heading there now.
Źle. Bardzo źle.
Shot wide.
Teraz ty. Eee,
Voy hacia ese lugar.
Co mogę strzelić? czterdzieści osiem. Spróbuję rapid fire, bo jestem w dużej desperacji. O, good. Cele wie, że ja ci uwielbiam, prawda? Come on, dobij. Proszę. Dobij. Yes! Okej.
That op zone is about to get hot.
Jest plus.
Hostiles are inbound to your location.
Jest duży plus. Hehe. Tylko teraz Mutona się boję. To kogo strzeli? W meka, bo kogo?
Cette armure a de sacrés avantages.
Holy fuck! Holy mother of fuck. O i Finman, great.
Zaraz będę musiał... Nie, Rimshot musi polecieć tutaj, albo oni się jakoś spotkają, nie wiem, zaraz zobaczymy. sto procent, czterdzieści critical. Liczmy na critical, yes! Dobrze, zatem
X-ray neutralized.
będziemy mogli zrobić coś takiego, że Rimshot pójdzie daleko tutaj, oni pójdą tutaj w następnej rundzie. O, zaraz, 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 zaraz. Masz rakiety, nie Shredder, Fire Rocket. O. Żeby wszyscy tutaj byli. Yes. Good. Wtedy będę mógł zrobić mój plan.
That's another conduit down. You only need to deactivate two more.
Dobrze, że na Yurim nie zmarnowałem leczenia.
J'y vais.
Overwatch. Cele podejdzie nam tutaj i zrobi... i przeładuje je.
Es hora de matar.
Reload. I ty poleć tutaj. Zostały mi jeszcze tylko dwa. Dalej się podlecz szybko. Szczerze to najlepiej byłoby, gdybym dwa razy to wykorzystał. Ale to za moment. Ishi niech nam podejdzie hmm, tutaj. Ryzykowne, ale... Good. Gdzie jest ostatni conduit? Przepraszam. Ha? Zaraz, tu jest... O, zapomniałem o tym. Jesus, chodź, leć tu.
Affirmative. Conduit down. Only one more to go.
Okej.
Take that out and the ship is ours.
Dobra, to zrobimy run and gun.
Es hora de correr.
Dash. Disarm.
Nicely done, Commander.
O!
That ship is now officially under X COM control. Although I don't think it will fit in the hangar.
Hehehe. Okej, continue, skoro nie muszę nikogo dalej załatwiać. Ogólnie to nie są jakieś słabe misje, ale jeżeli oni liczyli sobie za jakieś pięć euro, no to jest faktycznie śmieszne. A, biedny Yuri. Extra conditioning confers bonus health based on which type of armor is equipped. How heavier armor increases the bonus. Nice. Mam majorów dużo. Wounded for six days. Special Olympics honoree. Cyberdisk autopsy. Good.
Remember, we will be watching.
To zróbmy wtedy. Cyberdisk.
Dostałem co? U F O tracking. Secondary heart. To bleed out instead of dying the first time they go to zero health in a mission. The bleed out timer is extended by two turns. Prevents loss of will from the critical wounds. Whoa. Yes, please. Fusion Lance. Co jest bardzo mało. Heavy lasers, precision lasers. Myślę, że Alien Nav Computer wtedy będę mógł zbudować Firestormy. Yep. Tak, to nic więcej. Alien Abduction? Nie jeszcze.
Commander, our intelligence sources indicate that a previously unknown organization is attempting to undermine X COM field operations.
O.
We believe this group harbors some misguided sympathies for the invaders and is intent on acquiring alien technology and artifacts critical to your efforts. Early reports indicate this organization calls itself Exalt. We trust you will isolate the source of this new threat and eliminate it.
Commander, the Council has provided some additional resources to help us deal with these traitors.
Woo!
We can begin scanning for additional Exalt cell locations and launch covert operations to disrupt their activity via the Situation Room.
W końcu! O, o, co się stało? Propaganda. Exalt agil agitations increase panic. The Exalt cells post for now will go to hiding soon. Exalt is a new global threat. They will carry out anti-Exalt operations until you find their base and destroy them. Exalt operates with cells. Initiate covert ops missions to neutralize individual cells. Eliminating these cells will recover intel you will need to locate the Exalt base. Exalt cells are not always visible. Pur- purchase an intel scan to reveal them. Hidden cells can hurt X COM or the countries they operate in. Great. No to skoro dostałem Covert Operation. Jak to wygląda? Covert operators are restricted to pistols. Pistol technology and foundry upgrades may be useful. Covert operatives have powerful in-mission ability Exalt Comhack. A pamiętam to z tego, że jeżeli z, z, zhakuję Comrade, to nie będą mogli strzelać przez jedną turę. Heavy soldiers and mech turrets are ineligible for covert ops duty. Ok, czyli kogo mam wysłać?
At least we've got some vets on our side.
Niniejszego.
It takes a serious pair to go face to face with one of those things.
Moment. O, bo niby dostałem. And I additional resources. Dalej mam mało kredytów.
The new engineers arrived this morning, Commander.
Fuck. Foundry. Nic mi nie stać.
We're always glad to have more help down here.
Czy mogę mu coś sprzedać? No. Great. Duże Elerium, Alien Alloys, ale tego nie będę sprzedał, nie jestem głupi. <laughs> Covert Operations. Ok, cover. To jeszcze raz, kogo damy?
Nie Janet. Sniper, sniper, support, może Rimshot. O. Hmm, kogo dać? Nie, bo Kristen Bell nie mogę, jest tak pamiętam, nie. Cholera, bez cela byłoby ciężko.
I'm receiving you. Return to base for debriefing.
Hmm, może Rimshot. Hmm. Dam Rimshot. Oby ci się udało.
Covert operative deployed to disrupt Exalt Cell in Canada.
Oby ci się udało. New research, co mam? Satellite Nexus Stealth Satellites, yes. Cztery satelity. I nowe, nowe ciche satelity, moment. Ile to będzie kosztować i gdzie mógłbym... Teoretycznie mógłbym tutaj... Tutaj byłoby dobrze, o. Tutaj. But insufficient funds. Tralala. No, raczej wywalić, nie mogę wywalić, nie? To by mi nie pomogło. Okay. Covert Operation za sześć dni. Słabo będzie bez Rimshot. Ale przynajmniej mam mecha.
Contact detected.
Argentina, Send Sky Ranger. Nie, bo jesteś zwykłym mech trooperem. Uff, Yingxiao. Weźmiemy... Weźmiemy nowego. Bo to jest landing, o ile ja pamiętam. Moment. U F O landing site, shit. Nie wiem, czy mi się to podoba. Hmm. Może jest lepiej zignorować. Boję się U F O landing, chociaż z drugiej strony jak ostatnio zestrzeliłem duży, to nie było nic takiego.
Contact detected.
Nie. Major Wuller, Kuribayashi, Cele, Zangibel. To zaraz, to już mam jednego heavy'ego. Zamiast ciebie dam... Niech Narmo się podleczy też. Pod X P znaczy. Okej, launch mission. Zapomniałem mu dać granat. Albo cokolwiek innego. Trudno. Poradzisz sobie.